Tu, gdzie teraz stoimy, za kościołem świętego Wojciecha, przez wieki stał nasz dominikański klasztor. Zostały z niego zaledwie fragmenty. Możecie zobaczyć tutaj gotyckie okna, pozostałość po krużgankach. Ten klasztor był czworobokiem na tyłach kościoła i jeśli spojrzycie tam, gdzie pokazuję moją lewą ręką, możecie zobaczyć jedyny obiekt, który po naszym starym klasztorze ostał się do dziś dnia. Jest to nasz refektarz, czyli klasztorna jadalnia, która po kasacie klasztoru w tysiąc osiemset dziesiątym roku została doceniona przez y, pruskich y, e, włodarzy miasta. I ten stary refektarz, była jadalnia, został obudowany. Podczas gdy reszta klasztoru została rozebrana, to on jako prawie że wolno stojący budynek został dobudowany do nowo powstałej poczty paczkowej. Zabiorę was tam, bo chcę pokazać, w jakim stanie dzisiaj jest nasz barokowy refektarz i dlaczego będziemy was prosić o pomoc w jego zachowaniu. Budynek pruskiej poczty paczkowej z początku dwudziestego wieku był ogromnym kompleksem. Ciągnął się stąd, od dzisiejszego skweru Ormiańskiego, aż do następnej przecznicy. Ogromny budynek, do którego e, nasz barokowy refektarz był dołączony. Niestety w czasie działań wojennych w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku większość tego obiektu została zniszczona. To, co dzisiaj znacie jako nasz klasztor, jest zaledwie małą częścią, jaką po dołączeniu Wrocławia do Polski otrzymali Dominikanie. Największym obiektem, który może służyć do konferencji, kursów, różnego typu spotkań duszpasterskich, największą salą, jaką mamy w tym klasztorze, jest właśnie ten barokowy refektarz, pozostałość po naszym starym klasztorze. Chodźcie, zobaczcie, jak on wygląda w środku, a potem zobaczycie, co jest nad nim. Tada! Tutaj bracia, którzy przychodzili na posiłki, obmywali ręce. Tutaj aniołki, możecie zobaczyć, mają takie już troszeczkę zatarte noski, ale tutaj z ich ust płynęła woda, więc to było coś bardzo i praktycznego, i symbolicznego zarazem, kiedy zakonnicy wchodzący do jadalni mogli sobie obmyć ręce. No i tu możecie wyobrazić sobie stoły, które stały i braci pewnie nie pięciu czy dziesięciu, ale kilkudziesięciu, to był bardzo ważny dla nas klasztor, e, zasiadających do posiłków, słuchających czytań. Zresztą sklepienie sugeruje taki właśnie zakonny charakter tego e, obiektu. Jest on zachowany w dość dobrym stanie, choć wiele pracy pewnie musielibyśmy włożyć, żeby zadbać o każdy szczegół, żeby dobrze zabezpieczyć te piękne płaskorzeźby i freski. Największa sala, którą mamy, największa duszpasterska sala, wydaje się być używalna. I to prawda. Aczkolwiek obiecałem wam wziąć was piętro wyżej i pokazać, że tej pięknej, zabytkowej sali grozi pewne niebezpieczeństwo. Chodźcie zatem dalej.
Jesteśmy nad refektarzem i tak jak wam mówiłem, tu wygląda to nieco inaczej. Ten dach pochodzi z początku dwudziestego wieku. W ten sposób budowano ścianki działowe w tym czasie. Teraz budowalibyśmy pewnie z jakiegoś regipsu. Wtedy używano drewna i słomy. No i niestety sto dwadzieścia lat później cały ten dach, tu widzicie kawałek jego odkryty. Badaliśmy go jeszcze bardziej wnikliwie. Nasi eksperci, dekarze obeszli cały ten obiekt i no niestety, tak widzicie, tam pod spodem jest ten stary refektarz, który musimy zabezpieczyć. Duża część więźby dachowej nie nadaje się do dalszej eksploatacji. Mamy plan, chcemy to kilkoma etapami przeprowadzić, tak żeby zachować ile się da z tej starej struktury, a jednocześnie zabezpieczyć ten piękny barokowy obiekt pod nami na kolejne dziesięciolecia, jeśli nie na kolejne wieki. Potrzebujemy waszej pomocy. Dzisiaj i przez najbliższe dni będziemy zbierali e, ofiary na ten właśnie cel. Wkład własny, żebyśmy mogli uzyskać od odpowiednich instytucji typu ministerstwo czy urząd wojewódzki, marszałkowski środki na kilkuetapowe zabezpieczenie, wymianę dachu nad starym refektarzem. Bardzo, bardzo Wam dziękujemy za wszelką pomoc. Link do naszej strony i instrukcji, jak można złożyć ofiarę, znajdziecie w opisie tego filmu pod spodem. Wielkie dzięki, szczęść Boże i do zobaczenia, mam nadzieję, na jednym z wielu wydarzeń, które w starym refektarzu ciągle organizujemy.